Dzień dobry, nazywam się Dariusz Bucior, jestem współzałożycielem firmy TopQ. Z zawodu jestem drukarzem, w branży jestem już dwadzieścia trzy lata. Firmę TopQ prowadzę od trzynastu lat. Zaczynaliśmy od sita ręcznego wykonanego przez siebie. Były sytuacje zabawne, były stresy, były kryzysy, była i jest determinacja bycia coraz lepszym i bardziej wydajnym. Firma TopQ zajmuje się głównie tworzeniem, znakowaniem, brandowaniem tekstyliów oraz gadżetów reklamowych. Kilka lat temu doszliśmy do momentu podjęcia decyzji o wybudowaniu nowej hali, nowej fabryki. Sami zaprojektowaliśmy ergonomiczną halę i zaczęliśmy szukać wykonawców. Zostało dwóch dostawców, podjęliśmy decyzję o podpisaniu umowy z firmą Borga. Jesteśmy zadowoleni. Były drobne rzeczy do poprawy po pierwszej zimie, ale firma Borga szybko reaguje na zgłoszenia. Współpraca i dobra komunikacja jest podstawą każdego biznesu. Polecam firmę Borga jako producenta hal stalowych.